W dupie. Z tym. Ja nie wiem, czy, ten br- czy to jest brud, te plamki, czy planety. XD. O ja pier... No i pokój imprez, chodź.
No, dobra. No i wchodzimy. I nagle Władek idzie, co nie? No i nagle Władek zaczyna gadać z Julką, co nie?
No.
Coś tam, coś tam, coś tam.
No.
Julka zaczyna się na niego drzeć, on na nią i on powie, y, y, Władek powiedział do Julki, co ci, y, co mam ci przypierdolić? A ty, co ta Julka powiedziała, no c- ta, i akurat jak on to powiedział, szli dwa chłopaki, co nie brat Tomka. No i szli, y, szli akurat dwa jego chłopaki z starszej klasy i on, i on, on to usłyszeli. Co ty chcesz dziewczynę bić? Tak, tak do Władka. To ty chcesz dziewczynę bić? I potem to, potem to pokazywaliśmy dziewczynom w łazience i to tak śmiesznie było. Jak Julka zaczęła tak, co ty chcesz dziewczynę bić?
XD, D, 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 D. Ale debil. Olisia, ja ci przypominam, że nagrywam, nie? Na YouTube'a.
Co?
No, nagrywam na YouTube'a, przecież ci mówiłam. Lisia. Ta, ty, ty już rodzinny, rodzinne opowieści, kuźwa, nie? Halo, czy ktoś mnie widzi przez tę kamerkę? Chyba nie. Dobra. Halo, jest ktoś tu na... Ja idę, ja patrzę, czy jest motyl plaża.
No y, i czekaj, co ja miałam jeszcze powiedzieć? E, no dobra, i tak ten. <laughs> Ej, Słuchaj, znalazłam swoją bratnią duszę y, dzisiaj w szkole, ponieważ znalazłam laskę, która uwielbia Simsy.
Mhm.
Ma y, dodatki y, i mm, no, no i się fascynujemy z Simsami, co nie?
Mhm.
Amelka. Ona gra w Simsy, ma dodatki, ten jak to było, no to tam gdzieś są wakacje, te, no, no to tam gdzie są te syreny, no ma w ogóle praktycznie wszystkie dodatki ma. Uniwersytet.
Okej. Au. No. Mm. Ja tu jestem sobie na motyl plaży. Z- Znowu tu jest, jak, tu jest jakiś goły prawie chłop. Coś czuję, że znowu dużo girls. No dużo bab, co ty myślisz?
Ja mam muszkę.
Muszka kuśka?
Ty właśnie, a kiedy ślub z Tomkiem?
Weronikę.
Daj Weronikę. Daj Weronikę, kur. Mam Weronikę, tylko że ją spłaściłam.
A babcią chciała zabić.
Cześć Oskar!
Jest, jest ją.
Cześć Oskar!
No. Oskar! Twoja dziewczyna ciebie mówi. Ty co jest tam cios?
Jezus, nie dobra. Cześć Oskar!
Co?
Nie, głuchy.
No on nie, on, no on jest głuchy. Ludzie, możecie mnie widzieć tu kamerkę.
Dobra, nieważne. Y, Co miałam powiedzieć dalej? Y, No, jak tam u ciebie z Tomkiem?
Nie ga- Kurde, moja kamera! Nie gadamy.
Jak nie gadacie? Przecież gadaliście ostatnio do 22. Nie wiem, w czym problem.
Jak to do 22? Nie wiem w sumie, gówno tam. Smacznego. Dopiero teraz mi się przypomniało.
Powiedziałem, że gadaliście dwie godziny.
I don't know. O, ktoś mi dał grafa, chyba Olisia. Olisia, dałaś mi grafa?
No wcześniej tak. Czekaj, w szkole ci dałam grafa, bo właśnie dzisiaj mieliśmy zastępstwo na matematyce y, i poszliśmy na informatykę.
A. No, bo... Is.
No to najlepsza kurde chyba matematyka w życiu była. Poszliśmy sobie na komputer i mogliśmy robić co chcemy.
Olisia właś e, w dupie z tym zbieraniem, nie zbieraj tam rzeczy. Chodź na motyl plażę, tu się znowu rzeczy biorą. Ja tu parawany ustawiam.
Czekaj chwilę, muszę wejść jaką tam gwiazdę, więc muszę najpierw zbierać na tą spódniczkę, bo ja mam ogółem te rzeczy dużo już uzbieranych. Tylko za ostatnia ta spódniczka mi została.
A masz ją w liście życzeń?
No nie, jeszcze nie.
No miałam ci kupić.
Co? Czekaj, czekaj.
Chłopie, jak ci się nudzi, to wypier.
Przynajmniej to jeszcze nie wlazłaś w listę życzeń i zadałaś mi tego pytania.
Już bierze ją do listy życzeń, ja już.
Dobra, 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 dobra. Nikola teraz, Nikola teraz takie coś. Zapytaj się mnie to samo co ten. Czy, czy mam już tą spódniczkę w y, liście życzeń?
A czy masz tą spódniczkę w liście życzeń? Bo mogłabym ci kupić.
Mam, oczywiście, możesz zajrzeć tam do tej listy życzeń, jak chcesz.
O, jestem w artbooku. Łe. Zaraz ci polubię artbook. Kupuję. Jezu, kobieto, serio? Ta spódniczka, ale dobra. Kup ją.
No ta, to jest to Halloween, Halloween.
Masz.
Danke.
Masz jeszcze e, ciasto. Bo ci nikt tego nie chciał kupić, no to ja ci mówiłam, że kupię, to ci kupię.
Dobra, em,
No biorę się jakoś pięknie.
dobra, ubiorę się w moją stylówę. Dobra, czekaj, dawaj. Ty, albo właśnie miałam sobie skrzydełka kupić, co nie?
E, a odpakowałaś ten mój prezent od siebie? No mój prezent do ciebie?
W sensie jeszcze to ciasto chyba, co ty tam mówiłaś, nie odpakowałam.
Nie ciasto, tylko skrzydła!
Bo na razie się pytam. A no, odpakowałam już. Piękne.
Dobrze, moi kochani, to jest już koniec na dzisiaj, bo dzisiaj teraz będę gadała z moją psiapsi, bo dawno z nią nie gadałam, bo jej szkoła, kurde, w głowie, więc do następnego.